Dzisiaj widzowie pokażę wam, jak grając w grę na Robloxie możecie zrobić coś dobrego w realnym świecie i wesprzeć szczytny cel. A to wszystko dzięki grze Good Town, w której znajduje się kraina Hochland. Im więcej punktów zdobędą razem wszyscy gracze, tym więcej ciepłych posiłków do szkół dostarczy marka Hochland wraz z programem Pajacyk. Celem jest dwa tysiące posiłków, a jak widzicie mamy na razie osiemset dwadzieścia jeden. A więc widzowie, link do gry jest w opisie, dajemy grze łapkę w górę. Dodajemy ją do ulubionych i wbijamy jak najwięcej punktów, żeby jak najwięcej ciepłych posiłków trafiło do szkół. Punkty zdobywamy, kiedy przygotowujemy kanapki i rozdajemy je mieszkańcom Good Town. Ale najpierw to musimy mieć z czego je zrobić. Tutaj możemy zasiać warzywa i owoce, których potem użyjemy do kanapek. Stąd wezmę nasiona. Są truskawki, rzodkiewki, sałata, pomidor, ogórek i cebula. I siejemy. O, jak rosną elegancko. Ale czekajcie, jeszcze trzeba je podlać. Tu jest studnia. Ogórki już mam podlane. Dobra, już wszystko pięknie urosło, mogę to zebrać. Oke, no to mam już wszystkie potrzebne warzywa i owoce, ale żeby mi na pewno niczego nie zabrakło, to zasieję je jeszcze raz. O, dostałam jakąś odznakę. Stały bywalec. Jeszcze raz zbiorę wszystko, żeby mieć tych składników na zapas. O, i patrzcie, dostałam nawet hochlandową krowę. Ona chce pić. To wezmę jej tej wody ze studni. No masz. Jeszcze chcę, żebym ją pogłaskała. Odbierz produkty Hochland. U, ta krowa daje nam kolejne składniki do kanapek. Dostałam dziesięć serków. Pij i daj mi składniki. Brakuje mi jeszcze parę serków, na szczęście ta krowa może pić bez końca, więc zaraz będę mieć wszystkie rzeczy do kanapek. O, mam już wszystko. Mam wszystkie składniki do kanapek. Teraz mogę iść do kanapkowozu, żeby zacząć je robić. Oto tutaj. Tu jest ten kanapkowóz. Jakiś tutorial. No kucharzem nie jestem, ale kanapki umiem zrobić. Okej, dalej. Dalej. O, możemy też rozwozić jedzenie z dostawą. No dobra. Pierwszy klient cieszy się, bo wie, że zaraz dostanie najlepszą kanapkę w życiu. Chleb, ser, sałata, pomidor, ogórek. No słuchajcie, taką kanapkę to sama bym zjadła. Następny. Robimy kolejne zamówienie. Tym razem klient chce kanapkę z przypieczonym chlebem z tostera.
Proszę. Opatrzcie. Brawo mieszkańcy, udało się wam wspólnymi siłami wraz z marką Hochland przekazać kolejny ciepły posiłek dla potrzebujących dzieci. Właśnie w tym momencie ktoś zebrał wystarczająco punktów, żeby przekazać jeden posiłek. Było osiemset dwadzieścia jeden, a teraz jest osiemset dwadzieścia dwa. Ciekawe, ile uda nam się wbić w dzisiejszym odcinku. Zróbmy zamówienie z dostawą. Au. O, dostałam hulajnogę. No to lecimy z dostawą. Pana kanapka. Dostarczyłam. Zrobię jeszcze jedno zamówienie z dostawą, bo za nie dostaje się dużo Hochland coinów, które potem wymienia się na posiłki. Kolejne zamówienie dostarczone. Dobra, słuchajcie, porobiłam te zamówienia i zebrałam aż tysiąc osiemset osiemdziesiąt Hochland coinów i teraz pójdę je wymienić. Przeteleportuję się do szkoły. To tutaj. Hochland coiny zapełniają niebieski pasek pomagania, czyli ten. Po jego napełnieniu przez graczy przekazujemy wspólnie z Hochland ciepły posiłek dla potrzebujących dzieci. I teraz możemy przekazać zarobione coiny do maszyny. Ło, przybiłam piątkę z pajacykiem i zdobyłam odznakę Adept Pomagania. Mam jeszcze więcej tych coinów, to pakujemy dalej. Kolejna odznaka. Mistrz Pomagania. Jak zapełnię ten niebieski pasek, to przekażemy jeden posiłek. Jest, udało się, zdobyłam odznakę Weteran Pomagania i mamy już osiemset dwadzieścia trzy posiłki. Więc widzicie, im więcej osób w to zagra, tym szybciej wspólnymi siłami osiągniemy cel dwóch tysięcy ciepłych posiłków dla szkół. Mam jeszcze dużo coinów, to jeszcze je przekażę wszystkie. Biłam jeszcze jeden posiłek. osiemset dwadzieścia cztery. osiemset dwadzieścia pięć. To są moje wszystkie odznaki jak na razie. Mam już tysiąc dziewięćset dwadzieścia monetek, to chyba czas, żeby pójść do szopu coś kupić. Tepnę się, będzie szybciej. Tutaj jest sklep, zobaczmy, co można kupić. O, ubranka. Można kupić na przykład taką koszulkę Hochland za sto monetek. No widzowie, jest drip. Co tu jeszcze jest? Piłki do zbijaka. Ile kosztują? dwieście. U, a ta jest za darmochę. Ej, wiecie co, wykupię cały sklep.
Ale nie wiem, czy mnie teraz stać na wszystko. To kupię tyle, ile się da i najwyżej jeszcze nazbieram tych monetek i wrócę tu, żeby wykupić resztę. Kupuję wszystko, co się da. Mam wszystkie koszulki. Jeszcze mnie stać na dwie piłki. Zostały jeszcze trzy piłki, ale już nie mam hajsu, więc zarobię więcej i tu wrócimy, żeby wykupić cały sklep. Jestem znowu w ogrodzie i muszę posadzić warzywa i truskawki, żeby uzupełnić zapasy na kanapki. Idę po wodę, żeby wszystko podlać. Warzyw mam już dużo, ale kończą mi się produkty od krowy, więc się muszę nią zająć. Pouzupełniałam zapasy, teraz wracam robić kanapki. Robię wypasione kanapki, żeby klienci byli zadowoleni. Za każde zrealizowane zamówienie dostajemy Hochland coiny, ale najwięcej coinów dostajemy dowożąc zamówienia. Okej, zebrałam już ponad dwa tysiące coinów, teraz wymienię je na posiłki. Ile uda mi się teraz przekazać? Teraz przekazałam trzy posiłki. Jak każdy się dołoży chociaż po trochę, to w końcu dobijemy dwa tysiące. W ogóle mam już wystarczająco monetek, żeby wykupić resztę rzeczy w sklepie. Zostały tylko te trzy piłki. Udało mi się wykupić cały sklep. Przeteleportujmy się teraz na basen. Opatrzcie, tu jest jakaś gra. Fish Snap. Aha, tu robi się zdjęcia rybom. No to muszę zrobić cztery zdjęcia tej żółtej rybie. Ale nie widzę, gdzie ona jest. O, tu jest. Zrobiłam. O nie, to jest na czas i mi się skończył. Jeszcze raz. O, mam nową odznakę. Teraz zrobię więcej zdjęć. Jedna, druga, trzecia. Sześć punktów. Teraz te szare, one są łatwiejsze do sfotografowania. Teraz mi poszło lepiej. W ogóle to jak mamy już nadmiar monetek, to możemy je wymienić na punkty wpływu i zagłosować na nowy pomysł na miasto. Teraz jest głosowanie na te dwa pomysły: owocowy szał i miasto neonów. Wymienię czterysta monet na punkty wpływu i zagłosuję na miasto neonów, bo wygląda zachęcająco. Mam cztery głosy. Zagłosowałam. Neony i tak mają przewagę. Ej, znalazłam kolejną grę, w której można zarabiać monetki. O M G patyczak, ja się boję robali. Ale on chce, żebym za nim poszła. No dobra. Gdzie on idzie? Jesteśmy na parkingu. Ej, uciekł mi. Nie, czekaj. Ty, co on tak przyspieszył nagle? A, bo to jest zjeżdżalnia.
Gdzie on? O, tam jest, ja go ciągle gonię, ale on mi gdzieś uciekł. Złapałam go. O, i dostałam odznakę turysty. Ile ich już mam? U, mam już dziewięć odznak. Tutaj można pograć w zbijaka, ale do tego potrzebne są dwie osoby. Ale to nie problem, bo zaprosiłam gościa specjalnego tego odcinka.
No siema, to ja Edzia, jakby ktoś nie wiedział.
Edzia, zagrasz ze mną w zbijaka. Ho.
Idę, idę. Gra zacznie się za dziesięć sekund, szykuj się Charluna. trzy, dwa, jeden.
Moja piłka.
Niebo moja.
Nie trafiłaś, nubie. Zaraz cię załatwię.
A, a, a.
Edzia, gdzie ty poleciałaś?
Moja, twoje ostatnie słowo? Trafiłam. Mam już jeden punkt.
A, no nie.
Już mam dwa punkty, zaraz cię dogonię.
Nie ma opcji. Wygrałam z Edzią S. Okej, to wracam do robienia kanapek i zbierania punktów. Ten ziomek chce rogala z serkiem czekoladowym i truskawkami. W sumie sama bym takiego zjadła. Dobra widzowie, mam już ponad trzy tysiące Hochland coinów, więc wracamy do szkoły, żeby przekazać je do maszyny. Chwila prawdy, ile posiłków będziemy mieć na końcu odcinka? Dodałam od siebie kolejne pięć posiłków i kończymy ten filmik z wynikiem osiemset sześćdziesiąt trzy ciepłe posiłki dla potrzebujących dzieci. Jeszcze dużo zostało do dwóch tysięcy, ale im więcej nas zagra, tym szybciej nam się to uda, bo w tej grze liczy się współpraca wszystkich graczy. Link do gry jest w opisie, a ja się z wami żegnam. Bajo!